Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
Z przyjazdu zawsze jestem zadowolony, tylko z wyniku bardzo niezadowolony. Jestem zaskoczony w ogóle postawą chłopaków. Słabo zagrali praktycznie w większości meczy. Pierwszy jeszcze mecz z Bytomiem, który był wygrany. Tak, to mogę ocenić pozytywnie. Reszta bardzo słaba gra, poniżej oczekiwań o wiele.
Słabszy, słabszy tydzień, słabszy weekend, czy po prostu nie chciało im się? Czy to są po prostu dzieci, że raz lepiej, raz gorzej?
Znaczy trudno mówić, że to już są dzieci, to są trenujący zawodnicy. W tych rocznikach powinni grać, oni, oni grają w Młodziku, w Podlasiu, ale zwalam to na, na, na barki, że tak powiem, półfinałów Mistrzostw Województwa, które były kilka dni wcześniej. Być może zmęczenie, być może niedospanie jak na turnieju. Trudno powiedzieć. Jakieś wnioski trzeba z tego wyciągnąć.
Czy spotkania z zespołami z Bytomia, z Bydgoszczy, bo wiadomo, to są inne województwa, to jest dobra szkoła, żeby porównać ten sposób gry.
Tak, dobra szkoła, która świadczy o tym, że podlaska koszykówka jest młodzieżowa przede wszystkim, mini koszykówka stoi wysoko i trzeba to promować, tylko kwestia najważniejsza to jest, żeby kluby się jakoś w sposób dogadywały, żeby Podlasie promować w Polsce. A mamy naprawdę bardzo dobrą młodzieżową koszykówkę.
Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.